No cześć Wam, rowerowo zakręceni. Po dłuższej przerwie, no zależy jaka przerwa. Przerwa oczywiście na kanale. Jeżeli chodzi o ruch i zdrowie, to przerwy nie było. A propos zdrowia, te maseczki. Podczas tej pandemii, tej sytuacji całej, ludzie, niektórzy zimą wychodzili na rowery, drudzy chowali. Ja stwierdziłem, że rowerek w zimie postoi sobie, odpocznie, wróci się wiosną. Jest akurat ładna pogoda, koniec lutego. Udało mi się wyskoczyć. No i przede wszystkim robić coś dla siebie i dla zdrowia. To jest najlepszy sposób w sumie, żeby utrzymać się przy kondycji, zdrowiu, samopoczucie. No a jak to się działo?
Tak więc, moi drodzy, dbajcie o zdrowie. Niech wszyscy dbają. Dzieci, dorośli, no to jest najważniejsze. Jeżeli nie ma zdrowia, nie ma kondycji, no to jest ciężko. A teraz